W tymże materiale pokażę Wam dzisiaj moje nowe zdobycze. Pierwszą niej to Need for Speed Carbon. Wersja angielska. Tu nie wiem, o co chodzi. Ta naklejka w ogóle jest nie na folii, a tam na tym papierze. No. Miał jeszcze wersję polską ten facet, ale on sobie zostawił dla siebie tą polską wersję. No ale to jest gra, instrukcja, no i płytka. Trochę porysowana, ale jest. Tu Need for Speed Pro Street. Tu jak widać wersja polska, czy węgierska. To są chyba Węgry. Tak się domyślam, że to Węgry. No taka fajna. To też instrukcja. Po polsku też jest. Nie wiadomo, wersja to po węgiersku. To w ogóle nie ma rysek. Chyba ma może raptem jedno albo dwie. Nówka. Prawie nowa. Prince of Persia. 16. Przemoc. Gra zawiera przemoc. W Mario też jest przemoc i jakoś takiego znaczka nie ma. Tu taka naklejeczka jakaś. Oczywiście po angielsku instrukcja. Jest płytka. Płyta troszeczkę porysowana.
Ale jest. Moja nowa zdobycz. Kolejne Prince of Persia. To jest po angielsku, no bo jakby inaczej. Instrukcja obsługi. Płytka. No ta trochę bardziej porysowana. Ale nie są takie głębokie rysy. A jeszcze jedno. To dwie. Kupiłem sobie taką grę od niego na DS-a. Golden Balls. Czyli jest po prostu teleturniej po angielsku. Jak jest z brytyjskiej telewizji. No, nie porywa to jakością. Niczym to w ogóle niczym nie porywa. Zapłaciłem za to 15 zł. W ogóle się to nie opłacało. Bo nie wiedziałem do końca, co to jest. Znaczy mówił tak popierdółki jakieś. No ale żeby aż taka popierdółka. No ale jest, działa. Będzie do kolekcji. I kolejna gra na DS-a. Pur Pals. Czy jakoś tak. A może Puripals? Bo ten kotek to może jako i jest. Nie wiem. Oj, ale laguj. Jak słabo oświetlenie jest, to telefon bardzo słabo nagrywa, tak bardzo klatkuje obraz. W tej grze chodzi o to, no, że opiekujemy się kotkiem. Można powiedzieć, taka gra dla dziewczyn może trochę. Dla dzieci, o, może dla dzieci. Taka popierdółka. Ale jak ją włączyłem na początku, tylko sprawdzić, czy działa. Miałem pograć tylko 5 minut. A w sumie chyba pograłem z pół godziny. Wciągnęło mnie to nawet. Taka Taka popierdółka. Nie powiedziałbym, czy taka fajna gra, czy to się opłaca. Ale żeby się odstresować, bo gra nie wymagająca myślenia za bardzo. Nie taka, nie trzeba myśleć, skupiać się. Sama raz, żeby się odstresować. No może być. Za grę też dałem 15 zł. Szczerze powiedziawszy, szczerze powiem, że chyba też się za bardzo nie opłacało. Bardzo może trochę by się nie opłacało. Bardzo się trochę nie opłacało. Za 15, no ale nie wiedziałem do końca, co to w ogóle jest. Jeszcze miał jedną taką popierdółkę na DS, ale to było jakieś imagie, czy jak to się w ogóle to nazywa? Jakaś gra dla małych dziewczynek. Nie potrzebowałem tam tego badziewia. Już całkowicie wiedziałem, o co chodzi, więc nie kupowałem. Nie no, w sumie, gdybym na początku wiedział, to bym jeszcze wziął. Ale to... No nie powiedziałbym. To bym jeszcze wziął. To, to, to i to. W sumie każda gra kosztowała 40 zł. Tak było na początku. A wiadomo, 4 gry razy 40 zł, no to 160. Ale w sumie zapłaciłem i tak 150. No wielkiej różnicy nie ma, no ale zawsze to taniej. Tak prezentują się 4 gierki, no i tu jeszcze dwie na DS-a. To tak, moje PlayStation 2 czytało bodajże Tom Prince of Persia. To wstało, pojawiło się logo na PlayStation i napis loading gry. I potem laser już szaleje i się dalej nic nie wczytuje. A te Need for Speedy w ogóle się nie chcą wczytywać, żadne logo się nie pojawiać. Konsola się po prostu poddaje. Ale od tego typka to jest kupię PS2 Slim.
To było chyba, jak pamiętam, z ostatniego wypustu. Ostatnie modele te PS2. To tam powinien być, tam dobry laser powinien być. I bez problemu odczyta te gry, te, które się nie chcą mi uruchamiać. Na mojej już wysłużonej fatce. No a jeszcze mam w kolekcji chyba 4 gry, które też mi chcą zadziałać. Bo są zbyt chyba wymagające. Są zbyt wymagające, żeby moja konsolka to czytała. W sumie facet ma wiele gier do sprzedania. Sam nawet nie wie, jakie ma do sprzedania, bo on tę kolekcję ma gigantyczną. Może kiedyś, za miesiąc, może dwa, od niego też coś jeszcze kupię. Bo na razie tylko tyle. Na PS2 w sumie 4 gry za 150, te 2 na DS-a 30, czyli w sumie zapłaciłem 180. Może przepłaciłem, może na Allegro bym te gry kupił taniej, o wiele taniej. Ale fakt faktem, że trzeba jeszcze zapłacić za dostawę. To może wyszłoby podobnie. A to trzeba pamiętać, że każdy chce jakoś sobie zarobić. A tego co wiem, to PS2 chyba będzie jakaś gra gratis. Ale nie jestem pewny. Więc zobaczymy.